Całkowite oddanie się Bogu to głęboka i pełna ufność decyzja, polegająca na powierzeniu całego swojego życia, planów i trudności w Jego ręce. Oznacza to nie tylko powierzchowne zaufanie, ale całkowite zawierzenie, które obejmuje każdą sferę naszej egzystencji, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy, dokąd prowadzi nas Bóg. W czasach niepewności, które często spotykają każdego człowieka, oddanie to staje się fundamentem naszej duchowej siły i spokoju. Wielu ludzi zmaga się z tym pojęciem, ponieważ wymaga ono rezygnacji z kontroli nad własnym życiem, co dla człowieka naturalnie jest trudne do zaakceptowania. Jednak jak pokażą kolejne tematy, właśnie to zawierzenie prowadzi do prawdziwego pokoju serca, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Już biblijne postacie, takie jak Mojżesz, Dawid czy Józef, są przykładami ludzi, którzy mimo ogromnych wyzwań zdecydowali się zaufać Bożemu planowi. Oddanie się Bogu różni się od polegania na własnych siłach, jest to akt wiary, w którym uznajemy, że Bóg zna naszą drogę najlepiej, nawet jeśli my sami jej nie widzimy. Aby to było możliwe, musimy nauczyć się rozpoznawać Jego wolę, co często wymaga ciszy, modlitwy i słuchania wewnętrznego głosu, temat, który zostanie rozwinięty dalej. Ta duchowa praktyka nie tylko umacnia naszą wiarę, ale także pozwala otrzymywać wsparcie Ducha Świętego, który prowadzi i umacnia nasze oddanie. W obliczu lęku, niepewności i wątpliwości, które są naturalne w ludzkim życiu, całkowite oddanie Bogu pomaga zachować pokój i równowagę ducha. Dzięki temu nasze życie nabiera głębszego sensu, a my możemy codziennie praktykować zaufanie, oddając Bogu nawet najdrobniejsze aspekty naszej codzienności. Ta ciągła praktyka umacnia naszą więź z Bogiem i pozwala doświadczać Jego błogosławieństw. Na końcu, w kolejnych częściach, przedstawimy praktyczne wskazówki oraz modlitwy, które pomogą o to zaufanie i pogłębić całkowite oddanie się Bogu, aby każdy z nas mógł doświadczyć mocy tej duchowej decyzji, zwłaszcza w trudnych momentach życia. Po podjęciu decyzji o całkowitym oddaniu się Bogu, naturalnym krokiem jest pytanie, jak rozpoznać Jego plan, szczególnie gdy żyjemy w czasach pełnych niepewności. Boży plan często nie jest od razu widoczny, zwłaszcza gdy otaczają nas trudności, lęk czy chaos. To wymaga od nas duchowej czujności oraz umiejętności słuchania i rozróżniania Jego głosu od własnych pragnień czy zewnętrznych wpływów. Warto zacząć od praktyk, które pomagają nam wyciszyć umysł i serce, takich jak modlitwa, medytacja czy czytanie Pisma Świętego.
To właśnie w tych chwilach możemy doświadczyć natchnienia, które prowadzi nas do zrozumienia kolejnych kroków, jakie Bóg chce, byśmy podjęli. Powiązane jest to z pierwszym tematem, ponieważ oddanie się Bogu wymaga cierpliwości i otwartości na Jego czas i sposób działania. Niektóre wskazówki, które Bóg przekazuje, są subtelne. Mogą to być słowa usłyszane podczas modlitwy, symbole w codziennym życiu, czy głęboki pokój w sercu mimo trudności. W kolejnych częściach omówimy, jak rozróżnić takie znaki od naszych własnych lęków czy niepewności. Warto zaufać, że Boży plan, choć czasem ukryty, jest zawsze doskonały i zmierza ku naszemu dobru, nawet jeśli nie od razu go widzimy. Praktyka rozpoznawania Bożego planu łączy się również z potrzebą cierpliwości i wytrwałości, które są niezbędne do podtrzymywania całkowitego oddania. Temat jeden. Często to właśnie w chwilach próby najtrudniej zaufać, ale to one kształtują naszą wiarę i przygotowują na błogosławieństwa, które Bóg ma dla nas przygotowane. W następnych tematach przyjrzymy się, jak rozwijać to zaufanie, radzić sobie z lękiem, a także jak praktykować duchową dyscyplinę, która pozwoli nam żyć w harmonii z Bożym planem, niezależnie od niepewności otaczającego świata. Po rozpoznaniu, że Boży plan istnieje nawet wśród chaosu i poświęceniu się jego prowadzeniu, stajemy przed kolejnym wyzwaniem, jak przezwyciężyć lęk i niepokój, które często pojawiają się w chwilach niepewności. Lęk jest naturalną reakcją człowieka na to, co nieznane i trudne, jednak zaufanie Bogu daje nam siłę, by te uczucia ujarzmić i nie pozwolić, by zdominowały nasze życie. Zaufanie do Boga nie oznacza braku lęku, ale umiejętność postępowania mimo niego. W praktyce oznacza to, że pozwalamy, by nasza wiara była silniejsza niż obawy, a Boża obecność staje się naszym źródłem pokoju. Ten pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie, jest duchowym fundamentem, na którym budujemy naszą codzienność. Warto przypomnieć, że przełamywanie lęku zaczyna się od małych kroków modlitwy, która przynosi ukojenie, afirmacji Bożych obietnic oraz otwartości na działanie Ducha Świętego, który daje odwagę i siłę do działania. To bezpośrednio łączy się z poprzednimi tematami rozpoznaniem Bożego planu, temat dwa, i całkowitym oddaniem się Jego prowadzeniu, temat jeden. Niepokój może też być wskazówką, że potrzebujemy jeszcze bardziej zaufać Bogu i nie polegać wyłącznie na własnych siłach czy rozumie.
W kolejnych tematach przyjrzymy się, jak praktykować duchową dyscyplinę i utrzymywać kontakt z Bogiem w codziennym życiu, aby ten pokój i zaufanie stawały się naszą stałą rzeczywistością. Zrozumienie i przepracowanie lęku pozwala nam także lepiej przygotować się na kolejne wyzwania, o których będziemy mówić dalej, takie jak przyjmowanie Bożych odpowiedzi, działanie w wierze i utrzymywanie nadziei w trudnych momentach. Po przezwyciężeniu lęku i niepokoju, które wiążą się z zaufaniem Bogu. Temat trzy. Naturalnym krokiem jest nauka rozpoznawania, w jaki sposób Bóg odpowiada na nasze modlitwy i jak przyjmować te odpowiedzi z otwartym sercem. Boże odpowiedzi mogą nie zawsze przychodzić w takiej formie, jakiej oczekujemy, dlatego kluczowe jest rozwijanie duchowego rozeznania, aby nie przeoczyć Jego działania. Odpowiedzi Boga bywają różnorodne, czasem są to jasne znaki, czasem subtelne prowadzenie, a czasem cisza, która zachęca do cierpliwości i dalszego zaufania. Akceptacja odpowiedzi oznacza poddanie się Jego woli, nawet jeśli jest ona sprzeczna z naszymi pragnieniami czy planami. To właśnie w tym momencie realizuje się prawdziwe oddanie, o którym mówiliśmy w temacie jeden. Ważne jest, aby umieć rozróżnić, czy daną sytuacja jest odpowiedzią Boga, czy tylko przypadkiem. To wymaga modlitwy, refleksji i wsłuchania się w wewnętrzny głos Ducha Świętego, który pomaga interpretować wydarzenia zgodnie z Bożym planem. Temat dwa. Przyjmowanie Bożych odpowiedzi z pokorą buduje naszą relację z Bogiem i wzmacnia wiarę, co jest fundamentem do dalszego działania w wierze. Temat pięć. Ponadto, zaakceptowanie Bożych odpowiedzi, nawet tych trudnych, pomaga nam rozwijać cierpliwość i wytrwałość, cnoty, które będą niezbędne w kolejnych etapach duchowej drogi. Ta akceptacja jest także wyrazem naszej dojrzałości duchowej, która łączy wszystkie poprzednie aspekty: oddanie, zaufanie i przezwyciężenie lęku. W dalszej części omówimy, jak praktycznie działać w wierze, gdy już rozpoznamy Boże odpowiedzi, a także jak utrzymywać nadzieję i pokój w sercu, niezależnie od okoliczności. Po nauczeniu się rozpoznawania i akceptowania Bożych odpowiedzi na nasze modlitwy, temat cztery, kolejnym ważnym krokiem jest umiejętność życia w wierze i pokoju, nawet gdy otaczają nas niepewność i trudności. To właśnie w tych momentach nasza relacja z Bogiem zostaje wystawiona na próbę i ma szansę się umocnić. Wiara nie oznacza braku problemów, lecz zaufanie, że Bóg jest obecny i działa, nawet jeśli nie widzimy natychmiastowych efektów.
Wierność temu zaufaniu pomaga utrzymać spokój ducha i równowagę emocjonalną, co jest niezwykle ważne, gdy życie stawia przed nami wyzwania. Ta duchowa stabilność jest kontynuacją postawy całkowitego oddania opisanego w temacie jednego i jest możliwa dzięki świadomości, że Boży plan jest doskonały, choć często ukryty. Temat dwa. Życie w wierze wymaga codziennej praktyki, modlitwy, medytacji nad Słowem Bożym i świadomego powracania do przekonania, że Bóg nas prowadzi. To pozwala przezwyciężać lęki i wątpliwości, które omawialiśmy w temacie trzech, oraz daje siłę do akceptowania Bożych odpowiedzi, nawet tych trudnych. Temat cztery. Pokój ducha nie jest tylko emocją, ale wyborem i owocem głębokiego zaufania. Pozwala on także przyjmować cierpienie i niepewność jako część drogi ku wzrostowi duchowemu. W ten sposób umacniamy się w cierpliwości i wytrwałości, przygotowując się na kolejne etapy naszej duchowej podróży. Temat sześć i dalej. Kropka. Dzięki temu możemy stać się świadkami Bożej obecności i mocy w naszym życiu, inspirując innych do zaufania i oddania się Bogu, co jest naturalnym zwieńczeniem całej drogi, którą omawiamy. Po nauczeniu się, jak żyć w wierze i pokoju w obliczu niepewności, temat pięć, kolejnym kluczowym aspektem jest rozwijanie cierpliwości i wytrwałości w naszym duchowym oddaniu Bogu. Życie pełne jest prób i oczekiwań, które często wystawiają naszą wiarę na ciężką próbę. To właśnie cierpliwość pozwala nam przetrwać te trudne chwile bez utraty nadziei czy zwątpienia. Wytrwałość oznacza kontynuowanie drogi nawet wtedy, gdy odpowiedzi na nasze modlitwy nie pojawiają się od razu. To naturalne, że w okresach ciszy duchowej możemy odczuwać zwątpienie, jednak przypomnienie sobie, że Boży plan działa w swoim czasie. Temat dwa. Pomaga nam pozostać mocnymi i nie poddawać się zniechęceniu. Cierpliwość jest też sposobem na zaufanie Bogu w praktyce. Pokazuje, że akceptujemy Jego tempo i mądrość, nie próbując przyspieszać wydarzeń własną siłą. To bezpośrednio wiąże się z postawą całkowitego oddania, temat jeden, i życiem w pokoju mimo trudności. Temat pięć. Wytrwałość w wierze kształtuje charakter duchowy i umacnia naszą relację z Bogiem. Uczy nas pokory i posłuszeństwa, a także otwiera serce na Boże błogosławieństwa, które często przychodzą w najmniej oczekiwanym momencie.
Jest to fundament dla dalszych etapów naszej duchowej podróży, o których opowiemy w kolejnych tematach, takich jak wsłuchiwanie się w Boże prowadzenie, temat siedem, i działanie w zaufaniu, temat osiem. Dzięki cierpliwości i wytrwałości stajemy się świadkami Bożej mocy i Jego doskonałego planu, nawet gdy świat wokół nas zdaje się niepewny i chaotyczny. Po zrozumieniu, jak ważne są cierpliwość i wytrwałość, temat sześć, kolejnym krokiem na naszej duchowej drodze jest nauczenie się wsłuchiwania w Boże prowadzenie każdego dnia. Życie w całkowitym oddaniu Bogu, temat jeden, wymaga nieustannego otwarcia serca na Jego głos i kierownictwo, szczególnie w czasach niepewności. Temat dwa. Wsłuchiwanie się w Boże prowadzenie oznacza wyciszenie umysłu i serca, by dostrzec subtelne wskazówki, które Bóg nam daje. Mogą to być słowa z Pisma Świętego, modlitwa czy wewnętrzne przekonania. To pozwala nam podejmować decyzje zgodne z Jego planem, wzmacniając naszą wiarę i pokój wewnętrzny. Temat pięć. Często, gdy stajemy przed trudnymi wyborami, nasza ludzka natura chce działać szybko i według własnych oczekiwań. Jednak zaufanie Bożemu prowadzeniu uczy nas, by poczekać na Jego czas i nie działać pochopnie, co łączy się z cierpliwością. Temat sześć. To także przejaw prawdziwej wytrwałości i oddania. Temat cztery. Wsłuchiwanie się w Boga wymaga od nas codziennej praktyki. Może to być czas modlitwy, medytacji czy refleksji nad Słowem Bożym. Dzięki temu możemy odróżnić Jego głos od naszych własnych pragnień czy lęków, co jest fundamentem zaufania. Temat trzy. I źródłem siły w chwilach zwątpienia. Taka praktyka pomaga nam także rozpoznawać Boże błogosławieństwa. Temat osiem. I umacnia naszą wytrwałość. Temat sześć. Ponieważ wiemy, że nie jesteśmy sami na naszej drodze, lecz prowadzimy ją przez mądrość wyższą niż nasza własna. Wsłuchiwanie się w Boże prowadzenie jest zatem kluczowym etapem, który pomaga nam realizować Boży plan spokojem i pewnością, mimo wszelkich przeciwności, o czym będziemy mówić w kolejnych tematach. Po nauczeniu się wsłuchiwania w Boże prowadzenie, temat siedem, kolejnym naturalnym krokiem jest zdolność rozpoznawania błogosławieństw, które Bóg zsyła na nas każdego dnia.
Życie w całkowitym oddaniu Bogu, temat jeden, i zaufanie Jego planowi, temat dwa, a także cierpliwość i wytrwałość w trudnych chwilach, tematy pięć i sześć, przygotowują nasze serce na dostrzeżenie tych darów. Błogosławieństwa Boże nie zawsze przychodzą w wielkich i spektakularnych formach, często są to drobne chwile pokoju, radości, zdrowia, wsparcia od innych ludzi lub wewnętrznego ukojenia, które mogą umknąć naszej uwadze, jeśli nie jesteśmy duchowo czujni. Rozpoznawanie ich pomaga nam budować wdzięczność, jedną z najpotężniejszych sił duchowych. Temat dziewięć. Wdzięczność otwiera nasze serce na więcej Bożych darów i wzmacnia naszą wiarę w Jego nieustanną obecność. Daje nam także siłę do dalszego podążania ścieżką oddania i zaufania, tematy trzy, cztery, ponieważ widzimy owoce tego, co Bóg czyni w naszym życiu. Co ważne, rozpoznawanie błogosławieństw to także umiejętność widzenia światła w środku ciemności nawet wtedy, gdy zmagamy się z wyzwaniami, możemy dostrzec choćby drobny promyk nadziei, który pozwala nam iść dalej. Temat dziesięć. Z czasem, gdy coraz bardziej świadomie rozpoznajemy Boże błogosławieństwa, uczymy się także dzielić nimi z innymi, stając się kanałami Jego miłości i pokoju w świecie, co z kolei przyciąga jeszcze więcej duchowego bogactwa i obfitości. Temat jedenaście. W ten sposób rozpoznawanie błogosławieństw jest nie tylko aktem duchowej uważności, ale także kluczem do życia pełnego pokoju, radości i niezachwianej wiary w Boży plan, który omówimy w ostatnim temacie. Wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych sił duchowych, która umacnia nasze zaufanie do Bożego planu, temat dwa, i pogłębia nasze całkowite oddanie się Bogu, temat jeden. Kiedy uczymy się rozpoznawać błogosławieństwa w codziennym życiu, temat osiem, naturalnym następstwem staje się wdzięczność, wyrażanie uznania za to, co otrzymujemy, nawet jeśli pojawia się to w trudnych chwilach. Tematy pięć i sześć. Wdzięczność zmienia nasze spojrzenie na świat i na nasze problemy. Zamiast skupiać się na niedostatkach czy niepewności, zaczynamy dostrzegać obfitość, którą Bóg już nam dał. To przekłada się na większy spokój ducha, który pozwala nam nie tracić nadziei nawet w czasie kryzysu. Temat siedem. Dzięki wdzięczności nasza wiara rośnie, ponieważ zauważamy realne owoce Bożych działań w naszym życiu.
Czujemy się bardziej połączeni z Bogiem, a to umacnia naszą gotowość do całkowitego oddania się Jego woli i cierpliwego czekania na Jego plany. Tematy trzy i cztery. Wdzięczność działa również jak duchowa tarcza przeciwko zwątpieniu i lękowi emocjom, które mogą osłabić naszą wiarę i zaufanie. Kultywując wdzięczność, budujemy w sobie odporność emocjonalną i duchową, co jest kluczowe, by trwać w oddaniu Bogu nawet wtedy, gdy droga wydaje się trudna. Tematy dziesięć i dwanaście. Ponadto wdzięczność inspiruje nas do dzielenia się z innymi tym, co otrzymaliśmy, co z kolei przynosi błogosławieństwa nie tylko nam, ale także naszej wspólnocie i światu. Temat jedenaście. W ten sposób moc wdzięczności staje się mostem między naszą wiarą a działaniem, łącząc nasze życie duchowe z codziennością. Podsumowując, wdzięczność jest nieodłącznym elementem całkowitego oddania się Bogu i zaufania Jego planowi, ponieważ umacnia naszą wiarę, przynosi pokój i otwiera serce na dalsze błogosławieństwa. Cierpliwość jest kluczowym elementem całkowitego oddania się Bogu, temat jeden, i zaufania Jego planowi, zwłaszcza w czasach niepewności, temat dwa. Kiedy stajemy wobec trudności, tematy pięć i sześć, naturalną reakcją jest pragnienie szybkiego rozwiązania problemów, ale Bóg często prowadzi nas powoli, ucząc nas pokory i wytrwałości. Tematy trzy i cztery. Cierpliwość pozwala nam trwać w wierze mimo braku natychmiastowych odpowiedzi, rozwija w nas spokój ducha, który jest niezbędny, by nie poddawać się zwątpieniu. Temat dziewięć. To właśnie dzięki cierpliwości możemy prawdziwie doświadczyć mocy wdzięczności i pokoju, które z niej płyną. Temat dziewięć. Proces oddania się Bogu jest jak podróż, w której nie zawsze widzimy cel, ale ufamy, że każda chwila ma znaczenie. Cierpliwość uczy nas, że Boży plan działa według Jego czasu, a nie naszego. Temat siedem. Co pomaga nam zaakceptować chwilowe trudności jako część większego obrazu. Dzięki cierpliwości zyskujemy wewnętrzną siłę, która pozwala nam utrzymać zaufanie w obliczu wyzwań. Temat osiem. I umacnia naszą gotowość do służby innym. Temat jedenaście. Jest to również fundament, na którym budujemy głębszą relację z Bogiem, otwierając się na Jego prowadzenie i na Jego łaskę. Temat dwanaście. Wreszcie cierpliwość uczy nas, że nawet jeśli nie rozumiemy od razu sensu wydarzeń, Bóg działa na naszą korzyść, a nasze oddanie przyniesie owoce w odpowiednim czasie.
W ten sposób cierpliwość nie jest tylko czekaniem, ale aktywnym wyrazem wiary i nadziei. Całkowite oddanie się Bogu, temat jeden, i zaufanie Jego planowi, temat dwa, to fundament, który kształtuje nasze życie nie tylko na poziomie indywidualnym, ale także społecznym. Gdy przechodzimy przez trudności, tematy pięć i sześć, i uczymy się cierpliwości, temat dziesięć, naturalnie rozwija się w nas pragnienie dzielenia się otrzymanym pokojem i nadzieją z innymi. Służba innym staje się wyrazem naszej wiary i wdzięczności. Temat dziewięć, ponieważ widzimy, że nie jesteśmy sami na naszej drodze, a wspólnota wzajemnego wsparcia jest źródłem siły. Oddanie się Bogu uczy nas pokory i empatii. Temat trzy, które są niezbędne, aby pomagać innym bez oczekiwania na coś w zamian. Poprzez służbę budujemy mosty porozumienia i jedności, co daje nam poczucie sensu i spełnienia. Ta wzajemna pomoc wzmacnia naszą wiarę, bo widzimy realne owoce Bożego działania w życiu społecznym. Temat siedem. Cierpliwość, temat dziesięć, pomaga nam nie zniechęcać się, gdy napotykamy na trudności w relacjach z innymi, a wdzięczność, temat dziewięć, umacnia nasze serca, by być narzędziem Bożej miłości. Służba innym to także droga do duchowego wzrostu, która przygotowuje nas na pełniejsze doświadczenie Bożej obecności i łaski. Temat dwanaście. Uczymy się przez nią, że prawdziwe oddanie nie jest tylko aktem religijnym, ale życiem pełnym miłości i zaangażowania. W ten sposób całkowite oddanie się Bogu staje się siłą, która nie tylko przemienia nas samych, ale także zmienia otaczający nas świat, tworząc wspólnotę pełną pokoju, nadziei i wzajemnego wsparcia. Podsumowując całą tę podróż od pierwszego kroku, podjęcia decyzji o całkowitym oddaniu się Bogu, temat jeden, poprzez zaufanie Jego planowi nawet w czasach niepewności, temat dwa, aż po naukę cierpliwości, temat dziesięć, i służbę innym, temat jedenaście. Dochodzimy do najważniejszego owocu tej duchowej drogi, głębokiego pokoju ducha i przemiany całego życia. Ten pokój nie jest zwykłym brakiem zmartwień, lecz trwałym poczuciem bezpieczeństwa i radości, które przenika każdą sferę naszej egzystencji. Gdy uczymy się rozpoznawać Bożą obecność i działanie w codzienności, tematy trzy, cztery i siedem, nasze serce napełnia się wdzięcznością, temat dziewięć, i ufnością, co pozwala nam odpuścić ciężar lęków i niepokojów.
Wyzwania i trudności, tematy pięć, sześć i osiem, przestają być jedynie przeszkodami, a stają się lekcjami i okazjami do wzrostu duchowego. Pełna przemiana życia to proces, który angażuje nas całych, nasze myśli, emocje, działania i relacje. To także umiejętność przebaczania, uzdrawiania ran i otwarcia się na Bożą łaskę, która odnawia naszą tożsamość i kierunek życia. Pokój ducha, do którego prowadzi całkowite oddanie się Bogu, daje nam siłę, by iść naprzód z odwagą i nadzieją, nawet w obliczu niepewności. Ta przemiana jest także zaproszeniem do dzielenia się tym pokojem z innymi, budując wspólnotę opartą na miłości i zaufaniu. Temat jedenaście. Dzięki czemu stajemy się świadkami Bożej mocy i miłosierdzia w świecie. W ten sposób nasze życie staje się żywym świadectwem, inspirując innych do podjęcia tej samej drogi zaufania i oddania. Całkowite oddanie się Bogu to więc nie tylko moment decyzji, ale codzienna praktyka, która przemienia naszą duszę, umacnia wiarę i prowadzi do głębokiego pokoju oraz pełni życia.